Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale i dzisiaj do Was przychodzę nie z testem na żywo, chociaż taki był planowany, ale mi nie wyszło po prostu. Słuchajcie, na ostatnim odcinku premier perfumowych, jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał, to gdzieś u góry wysunie się odnośnik do tego odcinka. Prezentowałam Wam kilka nowości perfumowych tegorocznych i spośród kilku wybrałam sobie dwóch faworytów i jeden już jest ze mną. Olympéa Parfum od marki Paco Rabanne, piękna czarno-złoto dama. I myślałam, że po prostu nagram sobie test na żywo, podzielę się z Wami moimi pierwszymi wrażeniami, przemyśleniami, poznacie również moją pierwszą reakcję na ten zapach. No nie wyszło mi dlatego, że perfumy przyszły w poniedziałek, a do weekendu jest daleko, a ja zazwyczaj takie testy właśnie nagrywam w weekend, kiedy jestem w domu, kiedy mam możliwość, wiecie, swobodnego połączenia się z Wami rannego i później wieczornego. I ze względu na to, <laughs> że tą kompozycję dostałam na długo przed weekendem, stwierdziłam, trudno, otwieram, nie będzie testu na żywo, nie będzie pierwszych wrażeń, ale za to będą dzisiaj wrażenia po prawie całym solidnym tygodniu testowania. Dzień w dzień poznawałam tą kompozycję. A więc jeżeli jesteście ciekawi moich wrażeń, moich przemyśleń, zapraszam do oglądania dalej. Moje wrażenia i przemyślenia dotyczące tej nowości zacznę od oceny flakonu, który moim zdaniem jest przepiękny, bardzo enigmatyczny, elegancki, przez co staje się również taki bardzo zachęcający, aby poznać Olimpię od środka. Sam flakon dostaje ode mnie dziesięć punktów na dziesięć za swój wygląd, dlatego że bardzo, ale to bardzo mi się podoba. Nie wiem, co Wy sobie wyobrażacie o tej kompozycji, widząc ten flakon, ale chętnie poznam Wasze wrażenia, także podzielcie się nimi w komentarzach, ale ja patrząc na ten flakon mam wyobrażenie pięknej, eleganckiej, uwodzicielskiej kobiety, za którą roztacza się nie tylko piękny i elegancki zapach, ale również bardzo tajemniczy i bardzo zmysłowy. A jak się ma to moje wyobrażenie Olimpii do samej kompozycji, to zacznę może od tego, że rozpylę sobie tutaj ten zapach, aby mi tu pięknie pachniał, i zacznę od technicznych spraw, a mianowicie od składu. W nutach głowy znajduje się tutaj różowy pieprz, jest szałwia muszkatołowa, są również nuty zielone.
I w sercu jest tutaj olejek różany, jest tutaj jaśmin, kwiat pomarańczy, nuty bazowe to jest piżmo, wanilia oraz benzoes. Najnowsza Olympia otwiera się bardzo aromatycznie, z delikatną świeżością, z delikatną pikanterią i wyczuwam zaraz na wstępie taki delikatny, ziemisty niuans. Następnie wchodzi bardzo szybko kwiat pomarańczy i jest taka rześka, pomarańczowa świeżość. I mam wrażenie, że oprócz tego kwiatu pomarańczy występuje również i w tym zapachu sama pomarańcza, dlatego że ta rześkość i ta pomarańczowa świeżość jest w tym zapachu wybitna. I te pomarańczowe akordy dominują w sercu i w ogóle bardzo długo trwają, odsłaniając delikatnie jaśmin, całkowicie przyćmiewając akordy różane, dlatego że nic różanego w tym zapachu nie wyczuwam. Całość spoczywa na bardzo przyjemnej, kremowo-piżmowej bazie i jest otulona w taką waniliowo-karmelową słodycz. Nie ma tutaj również karmelu w składzie, ale ja y, no, mam wrażenie obecności tego karmelu w tej kompozycji oprócz wanilii. Wanilia tutaj mi się tak wybija, nie do końca bardzo słodko. Jest to taka wanilia, która jest ani niewytrawna, ani nie bardzo słodka, taka pół na pół. Za to właśnie najbardziej wybija mi się ze słodyczy ten karmel. W tym momencie wjechała Wam przebitka z oficjalnym podanym składem przez markę, a po przeciwnej stronie jest skład, którego ja wyczuwam w tej kompozycji. Jak widać, trochę się od siebie różnią. Po mojej stronie znajdują się dodatkowe nuty, czyli karmel i pomarańcza, za to nie ma oleju różanego oraz benzoiny. Pod znakiem zapytania jest też szałwia muszkatołowa, dlatego że dla mnie jest to nowa nuta, której się uczę i do końca nie jestem pewna jej woni. Teoretycznie ją znam, ale nie ma to jak praktyka, dlatego staram się zdobywać doświadczenia małymi krokami. A więc w mojej kolekcji pojawiła się już kompozycja z nutą szałwi muszkatołowej. Jeżeli jesteście ciekawi jaka, to u góry wysunie się odnośnik do tego filmu. Wracając już do samego zapachu Olimpii, jest to niewątpliwie piękna kompozycja, bardzo komfortowa i przyjemna w noszeniu. I jak Wam na początku powiedziałam, że sam flakon nasuwa mi wyobraźni kobietę, która jest piękna, elegancka, pachnie zmysłowo, tajemniczo, trochę zadziornie, to po poznaniu tego zapachu mam w wyobraźni kobietę, która jest piękna i jest elegancka, ale z kolei nie lubi krzyczeć zapachem, wręcz odwrotnie. Lubi być ubrana w taki dyskretny zapach i lubi się otaczać takimi zapachami, które ona sama wyczuwa, niekoniecznie już otoczenie, dlatego że według mojej opinii taka jest Olimpia. Jest to zapach bliskoskórny, jego projekcja jest też bardzo słabiutka, dlatego że Do ramion maksymalnie, a więc ten zapach nie posiada żadnego ogona. Jest też bardzo słabo wyczuwalny przez otoczenie. Być może jest to wpływ temperatury i jest jeszcze za chłodno na tą kompozycję, chociaż ona właśnie wydaje się takim idealnym zapachem na przedwiośnie, wiosnę, na jesień. I być może ta kompozycja rozwinie się bardziej w ciepełku, w słoneczku. No zobaczymy. Póki co sama kompozycja nie jest dla mnie niczym odkrywczym. Jest to piękny zapach, bardzo przyjemny, komfortowy, ale to jest zapach jak jeden z wielu. Brakuje temu zapachowi wyrazistości, charakteru, brakuje mu jakiegoś pazura. Jedyna dziesiątka w mojej ocenie najnowszego zapachu od Paco Rabanne Olympéa Parfum padnie za flakon, dlatego że flakon bardzo mi się podoba, jest przepiękny, elegancki, po prostu miło na niego patrzeć. Jeżeli chodzi o projekcję, będzie słabiutko, dlatego że otrzymuje ta kompozycja ode mnie tylko trzy punkty. Trwałość. Tutaj też y, muszę się doczepić, dlatego że to nie jest zbyt trwała kompozycja. sześć i pół punkta wyczuwalna, czyli sześć i pół, sześć i pół godzin wyczuwalna przeze mnie, a przypomnę, że moja punktacja za trwałość to jest za każdą godzinę zapach dostaje jeden punkt. Mam wrażenie, że ten zapach jest po prostu niedokończony i ta kropka nad i została zapomniana przez autorów tego zapachu, o których tak naprawdę powinnam powiedzieć na początku tego odcinka, a zapomniało mi się, ale powiem teraz. Anne Philippot i Paul Guerlain. A teraz przechodzę do najważniejszego, czyli do oceny samego zapachu. Pomimo tego, iż Olympia nie zrobiła na mnie większego wrażenia, jak powiedziałam wcześniej, brakuje mi w niej wyrazistości, charakteru, brakuje mi pazura. Ale nie chcę skrzywdzić tego zapachu i muszę być sprawiedliwa i obiektywnie ocenić ten zapach, bo y, kompozycja sama w sobie jest piękna, bardzo przyjemna i komfortowa. A więc oceniam Olimpię na punktów siedem. To nie jest zapach, który się u mnie zmarnuje i będzie tylko trofeum w kolekcji, którego będę od czasu do czasu odkurzać, ale to jest kompozycja, którą z pewnością będę nosiła i będzie mi się przyjemnie tą kompozycję nosiła. Ja jestem bardzo ciekawa Waszych wrażeń, jakie Olympia na Was zrobi i być może według mojej opinii ten zapach nie jest wart kupna w ciemno, ale na pewno jest wart przetestowania, także testujcie i koniecznie dajcie mi znać, jakie wrażenia Olympia na Was zrobiła, bo wiadomo, co nos to inne odczucia, inne wrażenia. Każdą opinię można wysłuchać. Najważniejsze to jest to, aby poznać zapach na własnym nosie, także to Wam polecam. To już będzie wszystko. Dziękuję Wam ślicznie za obecność, za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia lub wieczoru, to zależy, kiedy ten odcinek oglądacie. I do zobaczenia w kolejnym.